Witam pięknie, dzisiaj gościmy gościa z Instytutu Historycznego na Uniwersytecie Warszawskim. Opowie nam, co to jest konstytucja.
Dzisiaj chciałam opowiedzieć o Konstytucji 3 maja, uchwalonej w 1791 roku. Była to pierwsza w Europie, a druga na świecie tego typu ustawa. Jej uchwalenie jest tak ważnym zdarzeniem, że na jego pamiątkę obchodzimy co roku święto i mamy dzień wolny od pracy i nauki w szkole. Nie wiem, czy wiecie, że Konstytucję 3 maja uchwalono, używając pewnego podstępu. Wykorzystano fakt, że większość posłów wiosną 1791 roku wyjechała na święta wielkanocne. Na 5 maja postanowiono zwołać nagłe posiedzenie, licząc na to, że część przeciwników konstytucji po prostu nie przyjedzie. Sprawa się wydała i dlatego przesunięto to wydarzenie o 2 dni, na 3 maja. Dzień wcześniej 83 spiskowców spotkało się razem i umówiło, że następnego dnia będą popierać konstytucję i podpisali tak zwaną asekurację. Dzień później wszyscy zebrali się w tej sali. Dookoła Zamku Królewskiego było wielu zwolenników konstytucji, w tym także mieszczan oraz zebrane oddziały wojskowe. Obrady były bardzo burzliwe i niełatwe. Doszło między innymi do protestu. Poseł Jan Suchorzewski wybiegł na środek sali i zagroził zebranym, że zabije swojego małego syna, aby, jak to on powiedział, nie ujrzał upadku wolności. Na szczęście dziecko uratowano. W pewnym momencie król siedzący na tronie podniósł rękę na znak, że chce coś powiedzieć. Ktoś zakrzyknął: król zaprzysiągł konstytucję. Wszyscy krzyknęli wiwat, wstali z miejsc i ruszyli do pobliskiego kościoła świętego Jana, by przysiąc na tę konstytucję. Konstytucja 3 maja wprowadzała wiele nowych praw. Znosiła liberum veto, wolną elekcję, ustanawiała Straż Praw, czyli nowy rząd z królem na czele. Uchwalała nowe, zwiększone podatki, które mieli płacić szlachta oraz duchowieństwo na powiększoną armię. Rozciągała prawa wolnościowe na mieszczan i brała pod opiekę państwa stan chłopski.
Konstytucja ta została powszechnie poparta przez całe społeczeństwo. Niestety, państwa ościenne Rosja i Prusy sprzeciwiły się jej, wypowiadając Rzeczypospolitej wojnę i doprowadzając do drugiego rozbioru. Co prawda Konstytucja 3 maja została obalona, ale przez lata rozbiorów nawiązywano do niej, do jej tradycji. Była ona świadectwem, że Polacy, jeśli się zjednoczą, są w stanie naprawić wady swojego ustroju. Konstytucja ta była konstytucją niezwykle nowoczesną i czerpiącą z najlepszego dorobku i tradycji państwa polskiego. Dlatego też była czymś, co przez lata zaborów budziło ducha polskiego i nadzieję na odzyskanie niepodległości.